Tutaj lecisz, powiadasz? No dobra. Skoro wolisz tu. Chodź tu. A w sumie parę tębów. Cześć, Pukej. Co tam, jak tam? Jak ci mija dzień? Trochę niefortunny ten uskok. Trochę mi czasu zabrał, ale no bywa. O kurde, już? Po pierwszym tym? Powaleniu? Już jesteś wściekły? To jesteś bardziej wredny niż twój podstawowy ten gatunek. W sumie coś może w tym być, bo zamiast poisonem, który jest wywołany. Sorry. Udzieliło mi się chyba zaklęcie. Kto wie, ten wie, jakie zaklęcie. U Pukej Pukej zwykłego on wywołuje to chyba jednym czy dwoma atakami. To są takie bezpośrednie ataki, że on po prostu pluje. A chłop tutaj ogonem to sika co chwilę, na różne sposoby. Lepiej. On nie tylko sika, on albo pluje, albo żyga. Nie wiem w sumie sam, albo właśnie sika, nie? Jedną i drugą stroną napierdziela ostro. Na szczęście plaga wody nie jest tak irytująca jak lodu. To raz, a dwa... Chyba plagę wody to chyba ma właśnie... Znaczy w ogóle żywiołu wodnego ma chyba właśnie najmniejsza ilość potworów, nie? Tak to są przeważnie albo ognia, albo lodu, tak mi się wydaje, że tego jest najwięcej. Co jakiś czas będzie jakiś smok. W sensie żywiołu smoka. Coś.
Czemu go nie obróciło? Może dlatego, że on tą sikawkę ma odpaloną. Podziemnąłem go pazurem, nic się nie stało. O, a teraz podziałało. Zostań, please. Tam najgorszy. Jaka tam dziś to poszła. Dobra, to jeszcze raz. O, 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 o. O. Tak wyszło na moje w sumie. Nie dość, że przerwałem mu Enrage to... Znaczy Enrage, nie dość, że przerwałem mu ryk, to go jeszcze powaliłem. Chłop i tak jest na Enrage'u. Właśnie, muszę znowu robala nakarmić, bo mi buff zszedł. A tym razem weźmiemy normalne ammo. Nie to. Ała. Kurde, ej, siknął mi. Tak fest. Powiem, że nie. O, o, o. Piciuch, coś miałeś dla mnie? Nie. Zdawało mi się. Okej. Spalę proch, żeby poszło szybciej. Aj, myślałem, że trafię. Ty idziesz tam do pokoju obok, to idź. Tu chyba już i tak nic więcej nie ma. Oczyszczę się z tego. Wypijemy soczek, zrobimy rebuff. I kasujemy gościa. O, nie jesteś wkurzony. Ej, sztos. To walnij się o ścianę. Kurde, nie trafiłem tym robalem. Nie bździdy. Ła. Uff.
Nie no, powiem wam tak, nawet ten w wersji zahartowanej Pukei Pukei coś tam gryzie. To muszę zbierać, bo potrzebuję niego, tych worków i to tak koniecznie, bo są mi potrzebne do mojego last setu, jego final setu w sumie. Ogon poszedł. Dobra, no. Nie mam miejsca. Trap. Okej. Dobra, to wzleć. I na glebę. Ale mu w ten pysk wchodzi. No już chciałem drugiego trapa rzucać, ale nie przeżył. Chciałem właśnie dokładnie po tym ataku, który teraz wykonałem, rzucić drugiego trapa, ale... Co mogę powiedzieć, no. A nie, to jest do amuletu powodzi, czyli ten pod wodę. No nie, to po prostu do neka potrzebuję te worki. Także to jednak to nie był ten końcowy set. Bo ten nek nie jest mi do niego potrzebny. Kurde, trochę lutu będzie teraz. A, fajnie, kurde. Kiedy ja się ostatni raz koralowy biłem? Nie pamiętam. Ale tak jak mówię, no. Mimo kurde tego, że to jest Pukei Pukei, to jednak bił w tej wersji zahartowanej. No i spoko. Nie było jakoś ciężko, ale też nie było jakoś mega łatwo, że wiecie, że czułem się, jakbym bił Jagrasa, nie? Także podobają mi się takie walki, takie na chillku bym powiedział. Czy jest tu coś jeszcze do zlutowania? Nie ma nic. Także tyle no. Pojedynek zakończony, potwór pokonany. GG. I szukamy kolejnego oponenta do naszej listy, znaczy z naszej listy polowania. Ale chyba wiem, kogo będę musiał teraz wybrać. Mi się to nie podoba.